Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, czyli Majencia, a dzisiaj Was zapraszam na e, taki efekt końcowy mojego obrazu po numerkach. Mm, bardzo Was przepraszam, że tak długo czekaliście na ten film, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Tak wygląda mój obraz. Jest e, on już całkowicie skończony, jak widzicie, jest on taki w miarę wyraźny. Tutaj mamy tą dziewczynkę oraz pieska. I dzisiaj Wam e, powiem, jak mi się malowało ten obraz, czy myślę, że e, czy jest on warty zakupu i w ogóle, więc wszystko Wam teraz opowiem. E, ja ten obraz malowałam dosyć długo, ale to też przez to, że był powrót do szkoły, więc było trochę zamieszania i za bardzo nie miałam kiedy go dokończyć, e, ale jest dokończony. E, jak widzicie, wygląda on w ten sposób. E, tak jak mówiłam e, w pierwszym filmie, e, na obrazie znajduje się dziewczynka oraz pies w koszu. E, Jest on bardzo fajny, bardzo mi się on podoba. Nie jest on zbyt trudny, bo ja jakoś nie wiem, nie umiem za bardzo malować. Lubię rysować, ale malowanie to nie jest mocna strona moja. Ale powiem Wam szczerze, że naprawdę miło mi się malowało ten obraz. Myślę, że jeszcze zakupię sobie jeden albo nawet i więcej. Jest on w miarę łatwy do malowania, tylko trzeba mieć do tego cierpliwość. No i oczywiście nie, nie można tego robić zbyt szybko, bo trzeba tutaj trochę małymi pędzelkami i w ogóle, więc moim zdaniem nie jest to jakieś takie trudne do zrobienia, ale trzeba mieć na to dużo czasu. Więc na przykład w wakacje, jakieś ferie czy coś, możecie sobie takie coś zrobić. No i mój obraz wygląda tak w efekcie końcowym. Myślę, że myślę, mi się wydaje, że on bardzo fajnie wyszedł. Mi się on bardzo podoba. Na pewno zawiśnie gdzieś na mojej ścianie w pokoju. No. I moim zdaniem ten obraz jest bardzo fajny, warty zakupu. Na przykład na jakiś prezent, albo po prostu tak sobie pomalować, bo naprawdę fajnie on wygląda i robi to taką naszą zabawę. No i powiem szczerze, że mi się on mega podoba i mega mi się podobało to malowanie i w ogóle. Jeśli chodzi o wyposażenie mojego obrazu, było bardzo dobre, ponieważ znajdowały się tam trzy pędzle e, oraz farbki, które muszą się znajdować w każdym zestawie, żebyśmy mogli pomalować e, obraz. No i słuchajcie, oczywiście idą wakacje, już e, zostało bardzo mało do wakacji, więc moim zdaniem jest to bardzo fajny czas, aby sobie kupić ten obraz i żeby go pomalować, bo mamy wtedy bardzo dużo czasu. Pamiętajcie też o tym, żebyście jakoś nie robili zbyt długich przerw, ponieważ jak ja malo- malowałam ten obraz, to po prostu niektóre farby mi pozasychały, więc musicie malować go w miarę jakby... Nie możecie zbyt robić długich, długich przerw od malowania, ale jeśli byście się chcieli więcej dowiedzieć na, na temat, co było w tym w tym obrazie, jak go otwieram i w ogóle, to zapraszam Was na poprzedni film. Będzie on na końcu. No ja już e, chyba wszystko Wam powiedziałam o tym obrazie. Możecie napisać w komentarzach, czy podobał Wam się ten, czy podoba Wam się ten obraz e, i czy chcielibyście e, zakupić taki obraz i czy podoba Wam się mój efekt końcowy. E, więc dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze i subskrybujcie mój kanał. Tutaj oczywiście jeszcze macie mój Instagram. Uuu. Majencia podłoga Majencia. E, no ja się już z Wami żegnam. No i do następnego odcinka. Buziaczki!